Monster Energy Supercross, the official video game.
Siemanko, z tej strony Adam i witam was na kanale Zakręceni w Lewo. Dzisiaj czas na kolejny odcinek i nową serię, znaczy nie nową serię, tak naprawdę starą serię naszego motocrossu, ale zaczynamy już ostatni tak naprawdę puchar do zdobycia, a mianowicie w klasie 450. Tak więc, no cóż, nie przedłużamy, startujemy, wygraliśmy już dywizję West, wygraliśmy dywizję East. No to teraz czas wygrać już 450 całkowitą, tak więc spróbujemy, zobaczymy, jak nam wyjdzie. Tak więc ready to go. Angel Stadium 1. To tutaj, drodzy kochani widzowie, spróbujemy zaczniemy nasz marsz po upragniony złoty puchar, złoty medal już w klasie 450.
Angel Stadium in Anaheim, California.
Tak więc fajerwerki wystrzelone.
This is one of the most prestigious stops of the Monster Energy AMA Supercross and FIM World Championship season.
Pięknie wszystko wygląda.
A win here is a highlight to any rider's year.
Dokładnie.
The engines have fired, and the racers are ready to kick the bikes into gear.
Ale pięknie to wygląda.
It's main event time in Southern California.
No i już jest Adi zakręcony 5-9 na swojej nowiutkiej Hondzie 450, tak więc startujemy. Wszystko gotowe, no to jedziemy z tym koksem.
The riders are lined up. The gate is...
Ach, chciałem ukraść start, ale się nie udało. Tu już po jednego zaraz żeśmy przejechali, można powiedzieć, co tu się stało, ale teraz gleba niesamowita. Już na dzień dobry. Chcieliśmy zacząć dobrze, jednak się nie udało, ale już przebijamy się pomalutko, ale ciężko. Widzę, że tutaj jednak prędkość już jest znacznie większa, mimo wszystko trzeba to opanować. Ale tutaj teraz ostro mnie przeatakowali. No jedź, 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 tutaj przy krawężni, no i któryś z zawodników tam z przodu nie pozostawił, przepraszam, teraz muszę się skupić. Dobrze, dobrze, ale tutaj ciasno, ale idziemy. To jest pierwszy wyścig sezonu, bardzo ważny.
Zawsze trzeba dobrze wejść tutaj ciasno, ale jedziemy, jedziemy. Pięknie, teraz skok, przedzieramy się na szóstą pozycję, piątą. Nie piątą, przepraszam, szóstą. Teraz dobrze, dobrze. No i chwilowo straciłem wizję, bym powiedział, ale już jesteśmy. Coś mi się telewizor przygasł, powiem wam szczerze. Ale nie straciłem za dużo. Piękny teraz manewr przy krawężniku i wychodzimy. Nawet nie, chyba na drugą pozycję byliśmy przez chwilę. Teraz po zewnętrznej... Nie, teraz wychodzimy na drugą... Albo nie, już teraz powiem szczerze, zgłupiałem. Tak, jesteśmy na drugiej pozycji. Teraz dopiero szybko miałem okazję. Dobra, nie ma co tutaj kombinować. Po hamulcach troszeczkę. A i tutaj od razu widzicie, no trzeba uważać z tym gazem, w szczególności na zakrętach. No na razie na drugim miejscu. Próbujemy gonić z przodu Ryan Dunkley. Teraz za mocny ten skok i wiedziałem, że to się tak skończy. Dalej, dalej, wstajesz, wstajesz, wstajesz. No dobra, dobra, na razie nie jest źle, chociaż zawsze może być lepiej, jak to mówią. Dobra, gonimy. Na razie trzecie miejsce w tej chwili. Gonimy, już mamy tutaj przed nami zawodnika, który jedzie na drugiej pozycji. Teraz wspaniałym atakiem spróbuję go wyprzedzić, jednak odparł ten atak. Jeszcze nie teraz, może teraz przy krawężniku i udało się. Przechodzimy z powrotem na drugą pozycję, ale teraz mnie potraktował. I spadliśmy na trzecią, tak więc walczymy dalej. Jeszcze się tutaj nie poddamy. Ostro, ostro. <clears throat> Musiałem przyhamować, bo było niebezpiecznie. No i proszę, teraz skoczyłem mu na koło i przez to spadliśmy na które miejsce? Na trzecie? Ajajaj, no teraz jaki błąd, no jedź! Wycofuj! Aj, no i taka dobra pozycja była i już spadliśmy na szóste miejsce. No szkoda, szkoda, że takie błędy popełniam tutaj. Szkolne bym powiedział. Ale jeszcze mamy dwa okrążenia do końca. Teraz mnie naciskają dość mocno. Przejadę tu, wcisnę. Tak, udało się. Ale to cały czas na piątej, szóstej pozycji, bo teraz mnie strasznie tutaj cisną, powiem szczerze. Ja tutaj przy krawężniczku. Oj, tutaj już wam powiem, nie ma żartów. Tutaj to już, tak jak ostatnio w East, mogliśmy sobie pozwolić na jakieś tam próby już delikatne, no właśnie. Wracamy na tor. Mogliśmy sobie spróbować różnych trików i innych rzeczy. To tutaj nie ma czasu na razie nawet na beknięcie.
Dobra, jest, jeszcze walczymy. Piąta pozycja jak na razie. Już jest czwarta. Także staramy się wrócić na to pudło i może się to uda, bo teraz nawet... Ach, kurczę, za nie mówiłem przez chwilę, no jedź, no nie rób mi takich rzeczy. Ale tutaj jest ciasno, tutaj widzę będzie walka już do samego końca. Na razie na drugiej, trzeciej pozycji, czwartej. Teraz już nawet nie wiem na której, chyba na czwartej. I teraz jeszcze próba ataku. To jest ostatnie okrążenie, przypominam. Przedzieramy się chyba na drugie miejsce. Przez chwilę byliśmy na drugim, ale proszę, jak mnie tutaj... A ja teraz na nich muszę uważać. Już zaraz meta tak naprawdę. A pudła... Fajnie by było, żeby stanąć na pudle, ale będzie o to niezmiernie trudno. Teraz, oj, no kurczę, nie udało się. Jeszcze teraz spróbuję przeatakować na ostatnim wirażu. Oto pudło. Pięknym atakiem! Pięknym atakiem chyba na drugie miejsce się przedarliśmy. Powiem wam szczerze, to mi się, jeżeli byliśmy drudzy, to będzie coś pięknego, bo mimo wszystko ten wyścig był bardzo ciężki.
What a great race.
Tak jest, mamy drugie miejsce.
That 450 main event was epic.
Mamy drugie miejsce. Jestem zadowolony, powiem szczerze.
The adrenaline was pumping with the riders, and the fans were on their feet the whole race.
Jestem zadowolony. Ryan Dungey był po prostu nieuchwytny i daleko, daleko z przodu.
While we catch our breath, let's check the final result.
Ja się męczyłem. Może jakichś kardynalnych błędów nie popełniałem. No ale nic, drugie miejsce na początek nie jest źle moim zdaniem.
Those three were phenomenal.
22 punkty, tak więc jest dobrze.
They definitely were the stars of the night and earned a spot on the podium.
A tu proszę, zawodnik Red Bulla na pierwszym miejscu. No nic, spokojnie, pierwsze koty za płoty. Widzimy się w drugim wyścigu. Stadium of San Diego. To tutaj, moi kochani, pojedziemy drugą rundę cyklu 450, także nie było źle, tak jak widzieliście przed chwilą. Drugie miejsce rzutem na taśmę, na ostatnim wirażu wyprzedziłem dwóch zawodników.
Hi, everybody. I'm Ralph Sheheen. We are in California for another spectacular round of Monster Energy AMA Supercross, the FIM World Championship.
Tak więc jak najbardziej powiem wam szczerze, jestem zadowolony. Czy teraz będę również zadowolony? To zaraz się o tym przekonamy, tak więc startujemy.
Petco Park in San Diego is packed full of enthusiastic race fans who are anxious to get this one underway.
San Diego, jak widzicie, pięknie tutaj nas wita. Monster się świeci, płomienie, iskry, wszystko gotowe, to zaczynamy.
It's main event time in San Diego.
No i patrzymy.
Get ready. The gate is about to drop.
Get ready.
Here.
Start jak zawsze. No ale spokojnie, teraz pięknie tutaj się przecisnąć, nie dać się tutaj zepchnąć właśnie. No nie lubię bardzo jechać w tłoku takim na samym początku, bo wtedy tak naprawdę no nie ma się żadnej kontroli. Teraz jakimś cudem wysunął się na pierwsze miejsce od razu. Powiem wam szczerze, jestem bardzo w szoku i aż tak jestem w szoku, że na własne życzenie zaraz zacznę spadać. Ale wiem już, co to jest za tor, przypominam sobie, ale mnie tutaj przyatakował i tylko nie wiem kto. Powiem wam szczerze, najważniejsze zbierać punkty, ale proszę, już oddajemy to, co znaczy oddajemy, odzyskujemy, o to, tego słowa mi brakowało, odzyskujemy pierwszą pozycję i na pierwszym okrążeniu pierwsze miejsce, to mi się podoba. Tu trzeba uważać, bardzo wam powiem, bo strasznie na zakrętach wystarczy troszeczkę za mocno gazu dodać i się zaraz wylatuje na zewnętrzną bardzo mocno. Dobra, na razie powiem szczerze, nie jest najgorzej. Pierwsze miejsce cały czas z przodu. I to, co mówiłem, trzeba uważać z tym gazem na wyjściach z łuku. Hopki też trzeba być czujnym. O, tak jak teraz właśnie. I już pierwszy taki błąd. No a teraz również nietrafiona ta hopka. Dobra, i rura. Nie. Oj, za mocno, za mocno, no i proszę. Wróciliśmy na całe szczęście na tor. Na pierwszym miejscu, ale to jest to, co mówiłem tutaj. Naprawdę trzeba uważać, bo zaraz tak właśnie jest duży problem. Okej, dobra jest. Na spokojnie, moi kochani, nie ma co się jarać za bardzo. Nie powiem, żeby się nie przydało to zwycięstwo. Bardzo by się przydało, ale jeszcze spokojnie, jeszcze jest troszkę do mety. Chyba dwa okrążenia. Nie chcę też przesadzać z tą jazdą asekuracyjną. Wolę mimo wszystko trzymać gaz, bo jazda asekuracyjna to się po prostu źle później kończy również. I ciężko będzie dowieść to zwycięstwo, jak będziemy cały czas mocno z gazu popuszczać, ale przed takimi zakrętami to po prostu trzeba.
O i właśnie o tym mówiłem, znowu wyleciałem przed samą metą. Muszę pamiętać niestety o tym ostatnim zakręcie tak naprawdę, a teraz już zaczynamy finałowe okrążenie. No nie, cofaj! O i teraz naprawdę, no to jestem właśnie cały ja. Aż za nie mówiłem wam, powiem szczerze, bo chcę bardzo to wygrać tutaj. Ale to co powiedziałem, no za dużo takich prostych błędów popełniam. A i tak jadę z przodu, tak więc nie jest źle, naprawdę nie jest źle. Teraz prawie do zera musiałem przyhamować, bo wiedziałem, czym to grozi. Zaraz, ale już wracaj na tor, no nie popełniaj, Adi, takich błędów. Dobra, teraz tutaj zwolnić właśnie, bo wiedziałem, że to już jest ten ostatni zakręt. Mamy to. I jeszcze sobie pięknie wyskoczymy, spadniemy dobrze, dobrze, jest, o to chodziło. Mamy pierwsze miejsce, mamy pierwsze miejsce.
A quick look at the final results shows how they crossed the line in the 450 main event.
Ryan Dungey jednak drugi, no proszę, także on wygrał pierwszy wyścig, ja byłem drugi, teraz on jest drugi, ja wygrałem, także tyle samo punktów będziemy mieli w ogólnej klasyfikacji generalnej.
The top three riders will now be
Tak więc nie jest źle, robi się bardzo ciekawie, oto on zadowolony, ale my jeszcze bardziej zadowoleni, bo udało się wygrać, co mnie niezmiernie cieszy.
fantastic effort by these riders. They put on a great show the way they battled here tonight.
47 punktów Adi zakręcony, Ryan Dungey również 47 i to jest ta dwójka. Ja na Hondzie, on na KTM-ie. Puh, będzie wesoło. Przenosimy się już na dzisiaj, na ostatni tak naprawdę wyścig. Tak więc za chwilę widzimy się i słyszymy. Angel Stadium 2. To tutaj rozegramy trzeci wyścig i ostatni już dzisiaj. Jesteśmy na pierwszym miejscu, to mi się bardzo podoba.
Southern California is home to many of the major teams and manufacturers that compete at Monster Energy AMA Supercross, the FIM World Championship.
Tak więc fajnie by było zakończyć ten odcinek również z przytupem i wygrać tutaj. Albo chociaż no, utrzymać fotel lidera, czyli być przed Ryanem Dungeyem. Czy to się uda?
That's why winning here at Angel Stadium in Anaheim is so important.
Zaraz się przekonamy.
A win at the Big A can make your career.
Pięknie tutaj również wszystko. Fajerwerki strzelają, iskry lecą, no to jedziemy. No, pierwsze okrążenie bardzo ważne, bo to jest takie przypomnienie oczywiście tego toru.
Get ready. The heat is of heaven.
Jeszcze delikatnie kręcimy. Aha, no jak zwykle tak kręciliśmy, że się zakręciliśmy. Jak to zakręceni w lewo mają w swoim zwyczaju, ale powiem szczerze, to był bardzo dobry... Był i się zmył. Bo chciałem powiedzieć, że to był bardzo dobry start, bo taki był tak naprawdę.
Teraz znowu musimy się przedzierać. Nie przypilnowałem po prostu na chopce. Dobrze jest, przepychamy się, to jest najważniejsze, pamiętajcie. Dorwać Ryana Douglasa, a zresztą pewnie jakoś sobie poradzimy. Oni już tutaj pozycję pokazują, ale teraz mnie tutaj po cichaczu wyprzedził jakiś zawodnik, ale my już zrobiliśmy kontrę. No same zawijasy tutaj wam powiem. No nie, ale teraz utrzymaliśmy motocykl normalnie w niemożliwym stylu bym powiedział. Łohohoho! Takich skoków to my nie lubimy, powiem szczerze, bo teraz musimy wracać do gry. Po heblach, dobra jest, jakoś opanowaliśmy to. Na razie na trzecim miejscu, nie jest najgorzej, muszę wam powiedzieć. Cały czas ich widzę, także są w zasięgu. Kto to jest? Pewnie Ryan Douglas. Nie, to nie jest Ryan Douglas. A już myślałem, że to jest Ryan Douglas, ale to nie jest Ryan Douglas. Także my śmigamy i walczymy tutaj, żeby... Ryan Douglas jest piąty dopiero. To oczywiście daje nam pewien handicap mimo wszystko, ale mówię, no do mety jeszcze jest bardzo daleko. Piękny skok, teraz jeszcze jeden zaliczyć. No ale znowu zapominam, że... No ale takimi rzeczami, no nie, no jedziesz, jedziesz. Dobra, bo zaraz jeszcze mamy to trzecie miejsce, teraz się odbiłem dziwnie, no. Całe szczęście nie cofnęli mnie, bo nieraz tak bywa, że mogą cofnąć. Okej, nie jest najgorzej. W sumie tak wcale dużo do nich nie straciłem, bo oni się tutaj widzę też między sobą tasują. Ale tu mnie goni i nie wiem, czy to właśnie już nie jest Ryan Douglas. Nie, Ryan Douglas jest cały czas na piątej pozycji. Powiem, że to Ryan Douglas mnie goni, ale to nie. To jedź! To co tutaj zrobiłem? Ajajaj, no czy stracę tą pozycję, czy nie stracę? No jeszcze nie. Ale kurczę, ucieka mi pierwsza dwójka, a fajnie by było powalczyć o tutaj, o zwycięstwo. Na razie ciężko to widzę, bo mimo wszystko ten tor jest bardzo trudny, bym powiedział. No właśnie, teraz takie przeszkody na środku, to akurat też do końca mi się nie podoba. Dobra, teraz lepiej mi to jakoś wyszło. Teraz mocne tutaj kontrowanie motocykla, przyciągnięcie go do siebie.
Gonię uciekając, ale to już jest ostatnie okrążenie, wam powiem, i raczej my tutaj już więcej niż to trzecie miejsce nie będziemy mieli, chociaż teraz jakbym się do nich jeszcze zbliżył. I proszę, jeszcze zaatakowałem drugą pozycję. Czy coś z tego będzie? Jeszcze nie wiem. Może teraz pięknym atakiem prawie. Czy to się uda? Czy my to zrobimy? Jedź, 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 zakręcony. Teraz przy krawężniku atakuj i teraz jeszcze raz ciśnij się pomiędzy nich. Walczymy do końca i meta i tak jest! Tak jest! Mamy to! Udało się! Zakręceni w lewo to zrobili, ale zajebiście wam powiem. Ale mi się to podoba. Ale gonitwa niesamowita, wydawało się, że nic tutaj więcej niż trzecie miejsce nie będzie wchodziło w rachubę, a udało się znowu rzutem na taśmę.
The final checkered flag of the night is waved, ending the 450 main event.
Co za wspaniałe zawody dzisiaj tak naprawdę.
Let's take a look at the results to see where your favorite rider crossed the line.
Wszystkie trzy eleganckie, no i wygrywamy. A co najlepsze, Ryan Dungey dopiero czwarty. Tak więc przewaga będzie już większa. Zaraz zobaczymy dokładnie, ile punktów będziemy mieli przewagi.
Those three were phenomenal.
Oczywiście pierw, no tak jak tutaj speaker mówi, no tych trzech riderów było fenomenalnych w dzisiejszym dniu, na zakręcony w lewo najlepszy się okazał i to mnie bardzo cieszy, także zajebiście 72 punkty, czyli mamy 7 punktów przewagi nad Ryanem Dungey, tak więc jest naprawdę super.
They definitely were the stars of the night and earned a spot on the podium.
Dzisiejszy odcinek naprawdę, kurde, rewelacyjny i powiem szczerze, no nic, no zacieram ręce, bo jeżeli tak będzie to wyglądało, a mam nadzieję, że tak będzie, no to kurde, zgarniemy najważniejszy tytuł. No i zamkniemy nasz rozdział z motocrossem tak naprawdę na kanale. Tak więc mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jak tak, to zostawcie tą łapeczkę w górę. A jeżeli nie subskrybujecie jeszcze naszego kanału, to z góry was do tego zachęcam. Zachęcam was również do odwiedzenia mojego Instagrama speedway-strefa oraz do dołączenia do naszej świeżo nowiutkiej grupy na Facebooku. Link nowy znajdziecie w opisie. Tak więc z góry was do tego zapraszam. A więc to tyle na dziś. Pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć!